Kolejna fala pandemii koronawirusa SARS-CoV dwa sprawia, że coraz więcej osób szuka suplementów, które mogłyby zmniejszyć ilość zachorowań bądź wspierać leczenie pacjentów chorych już na koronawirusa. Polskie Towarzystwo Dietetyki w swoim stanowisku wyraźnie napisało, że jak dotąd nie ma żadnych dowodów naukowych potwierdzających skuteczność stosowania określonych suplementów diety, składników mineralnych lub i witamin, które chronią przed koronawirusem. Pojawiają się jednak pewne przesłanki, które sugerują, że niektóre witaminy oraz związki mogą stanowić element wspierający organizm w walce z koronawirusem. Przypominam, że ten odcinek to nie jest porada medyczna ani zalecenie, a jedynie przegląd danych naukowych, którym warto się w tym kontekście zdecydowanie przyjrzeć. Koronawirusy i grypa należą do wirusów pandemicznych, które mogą powodować śmiertelne urazy płuc i śmierć z powodu zespołu ostrej niewydolności oddechowej, tak zwanego A R D S. Infekcje wirusowe mogą wywoływać burzę cytokin, która prowadzi do aktywacji komórek śródbłonka naczyń włosowatych płuc, infiltracji neutrofili i zwiększonego stresu oksydacyjnego, które powodują oczywiście reaktywne formy tlenu i azotu. Dla A R D S charakterystyczna jest ciężka hipoksemia, której towarzyszą stany zapalne, uszkodzenia oksydacyjne i uszkodzenia bariery pęcherzykowo-włosowatej. Podwyższony stres oksydacyjny jest główną przyczyną uszkodzenia płuc, w tym ostrego zapalenia płuc, w skrócie A L I i A R D S, dwóch klinicznych objawów ostrej niewydolności oddechowej z istotnie wysoką zachorowalnością i śmiertelnością. Przejdźmy teraz do kwestii suplementów. Witamina D. Zakażenie się wirusem COVID dziewiętnaście wiąże się ze zwiększoną produkcją prozapalnych cytokin, zwiększonym ryzykiem zapalenia płuc czy też zespołem ostrej niewydolności oddechowej. Coraz więcej danych sugeruje, że witamina D może mieć działanie przeciwwirusowe, immunomodulujące i przeciwzapalne, a jej niedobór powiązano ze zwiększonym ryzykiem infekcji dróg oddechowych. Niski poziom witaminy D jest często czynnikiem współistniejącym w przypadku zapalenia płuc i zwiększonego ryzyka infekcji dróg oddechowych. W przypadku COVID dziewiętnaście wiele osób znajdujących się w grupie zwiększonego ryzyka to pacjenci z chorobami współistniejącymi, takimi jak cukrzyca i otyłość, którym często również na co dzień towarzyszy niedobór właśnie witaminy D. Dodatkowo u osób starszych, które również stanowią grupę zwiększonego ryzyka, niedobór witaminy D jest powszechniejszy niż w przypadku osób młodych. Badania sugerują, że witamina D ma potencjalną rolę w ochronie przed wirusowymi infekcjami dróg oddechowych. Kalcytriol, który jest aktywną formą witaminy D, działa jako modulator układu odpornościowego, zapewniając skuteczną barierę fizyczną i wzmacniając odporność wrodzoną i nabytą. Oprócz tego witamina D pobudza również odporność komórkową poprzez zwiększanie produkcji cytokin pro-, przeciwzapalnych. Niektóre badania sugerują, że śmiertelność z powodu COVID dziewiętnaście rośnie wraz z szerokością geograficzną, co z kolei można powiązać z zmniejszoną ekspozycją na światło słoneczne oraz niedoborem witaminy D. Pomimo tego, że niedobór witaminy D nie jest jednoznacznym czynnikiem ryzyka COVID dziewiętnaście ani wyznacznikiem ciężkości przebiegu choroby, to suplementacja witaminą D może stanowić ważny element profilaktyki, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, w którym i tak wszyscy jesteśmy skazani na jej niedobór. Kurkumina. Kurkumina to organiczny związek chemiczny od lat używany w indyjskich lekach ziołowych, wykorzystywanych w infekcjach oraz stanach zapalnych. Jest naturalnym związkiem polifenolowym pozyskiwanym z korzeni kłącza kurkuma longa, czyli z kurkumy. Wykazuje liczne właściwości terapeutyczne, między innymi działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, neuroprotekcyjne czy przeciwgrzybicze. Hamuje produkcję cytokin prozapalnych, które to prowadzą do podwyższonego poziomu stanu zapalnego w organizmie. Dodatkowo wykazuje kurkumina silne działanie przeciwutleniające, neutralizując wolne rodniki oraz zwiększając produkcję enzymów antyoksydacyjnych. Niektóre badania sugerują, że kurkumina może działać antywirusowo na szerokie spektrum wirusów, takich jak wirus grypy, zapalenia wątroby czy wirusy H P V. Suplementy diety zawierające kurkuminę w połączeniu z witaminą C i cynkiem wykazały obiecujące wyniki w zwiększaniu naturalnej odporności u wielu hospitalizowanych pacjentów w Indiach. Problem, z jakim zmagamy się na chwilę obecną, to ograniczona biodostępność kurkuminy w przypadku podawania tego związku doustnie czy z pokarmem. W dwa tysiące siódmym roku Young i jego zespół wykazali, że dożylne podawanie kurkuminy w dawce dziesięć miligramów na kilogram masy ciała, ciała skutkowało lepszą biodostępnością w porównaniu do doustnej dawki pięćset miligramów na kilogram masy ciała. Kilka badań klinicznych wykazało jednak, że problem z biodostępnością kurkuminy można załagodzić poprzez podawanie wyższych stężeń doustnie lub opracowanie lepiej przyswajalnych form tej substancji, takich jak na przykład kurkumina micelizowana czy liposomalna. I o ile absolutnie nie polecam dożylnych wlewów tak na własną rękę, to doustna suplementacja dobrej jakości preparatami jest jak najbardziej warta rozważenia. Sugerowałabym zwłaszcza preparat w formie liposomalnej, który ma dużą większą skuteczność w kontekście wchłaniania. Jakie zastosowanie mogłaby znaleźć kurkumina w walce z koronawirusem? Ze względu na swoje potencjalne właściwości przeciwutleniające, immunomodulujące, przeciwwłóknieniowe oraz przeciwzapalne, wyciąg kurkuminy może znacznie wzmacniać odporność oraz być potencjalnym uzupełnieniem terapii w walce z SARS-CoV dwa. W przeglądzie naukowym opublikowanym dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, e, wykazano, że kurkumina może być przydatna w leczeniu przypadków ciężkiego wirusowego zapalenia płuc, takich jak infekcje COVID dziewiętnaście. Według autorów zakażenie koronawirusem, w tym SARS-CoV, MERS-CoV i SARS-CoV dwa, powoduje choroby, które mogą być śmiertelne z powodu rozwoju niewydolności płuc i ogólnoustrojowej burzy cytokin. Rozwój zapalenia płuc wywołany przez koronawirusa jest związany z nadmierną odpowiedzią zapalną w płucach, znaną jako burza cytokin, co prowadzi do obrzęku płuc, niedodmy i ostrego uszkodzenia płuc, wcześniej wspomnianego A L I lub zespołu ostrej niewydolności oddechowej, czyli A R D S. W świetle niskiej toksyczności i działania przeciwutleniającego, przeciwzapalnego i przeciwwirusowego spekuluje się, że kurkumina może być stosowana jako wsparcie przeciwwirusowemu zapaleniu płuc oraz wcześniej wspomnianych zaburzeń.
W badaniach przedklinicznych z wykorzystaniem modeli zwierzęcych ze śmiertelnym zapaleniem płuc udowodniono, że kurkumina wywiera działanie ochronne, regulując ekspresję zarówno czynników prozapalnych, jak i przeciwzapalnych i usuwając reaktywne formy tlenu, tak zwane R O S, które nasilają odpowiedź zapalną. Kurkumina hamuje burzę cytokin i moduluje funkcje odpornościowe. We wcześniej wspomnianej pracy możemy przeczytać, że w osoczu pacjentów z COVID dziewiętnaście zaobserwowano wysokie stężenia interleukin drugiej, szóstej i siódmej. W porównaniu do pacjentów bez A R D S, to u pacjentów w stanie krytycznym z A R D S znacząco podwyższony był poziom interleukiny szóstej. Była to różnica istotna statystycznie i skorelowana ze zwiększonym ryzykiem śmierci. Liczne badania in vivo i in vitro pokazały, że kurkumina znacznie hamuje produkcję i uwalnianie cytokin prozapalnych, takich jak interleukina pierwsza, szósta, ósma czy T N F alfa. Kurkumina zmniejsza również ekspresję wielu innych mediatorów zapalnych, które regulują aktywność komórek odpornościowych i odpowiedzi zapalne, czy promują wzwłóknienie płuc po infekcji. Witamina C. Witamina C to silny antyoksydant, wspierający odporność organizmu, regenerację tkanek oraz chociażby wchłanianie żelaza. Dodatkowo wykazuje silne działanie przeciwzapalne oraz neuroprotekcyjne. Spadek poziomu witaminy C w organizmie podczas różnych infekcji sugeruje, że podawanie witaminy C może mieć istotny wpływ, e, w leczeniu pacjentów. Według badania z dwa tysiące siedemnastego roku regularnie podawana witamina C w dawce sześć do ośmiu gramów na dobę skraca czas trwania przeziębień oraz zmniejsza częstotliwość występowania zapalenia płuc o osiemdziesiąt procent, no choć jest to dużo wyższa dawka niż dopuszczalne dzienne spożycie, e, sugerowane w Polsce. Badania wykazują również, że podawanie witaminy C w połączeniu z kwercetyną ma działanie przeciwwirusowe, przeciwutleniające i immunomodulujące. Kilka badań wykazało również, że witamina C może zapobiegać infekcjom górnych dróg oddechowych, co jest istotne w kontekście zapobiegania oraz leczenia koronawirusa. Dodatkowo dożylne podawanie wysokich dawek dziesięć do dwudziestu gramów witaminy C było z powodzeniem stosowane w leczeniu średnich i ciężkich przypadków, em, u chorych na COVID dziewiętnaście w Chinach. Biorąc pod uwagę te doniesienia, włączenie suplementu witaminy C może być mądrą strategią w celu wzmocnienia odporności oraz obniżenia stanu zapalnego w organizmie w walce z SARS-CoV dwa. Naukowcy sugerują, że ponieważ opracowanie skutecznych szczepionek i leków przeciwwirusowych wymaga czasu, witamina C i inne przeciwutleniacze należą do obecnie dostępnych środków łagodzących zespół ostrej niewydolności oddechowej związanych z COVID dziewiętnaście. Biorąc pod uwagę fakt, że witamina C w dużych dawkach jest dla większości osób raczej bezpieczna, naukowcy sugerują, że pracownicy ochrony zdrowia powinny dokładnie, e, powinni dokładnie przyjrzeć się tej możliwości, sugerując jednocześnie, że dobrze zaprojektowane badania kliniczne są absolutnie niezbędne do opracowania standardowych protokołów stosowania witaminy C, e, w takich właśnie przypadkach. Cynk.
Cynk jest pierwiastkiem, który działa przeciwwirusowo oraz przeciwutleniająco. Odgrywa on kluczową rolę w proliferacji i dojrzewaniu leukocytów i limfocytów. Dodatkowo cynk jest potrzebny do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Badania na modelu szczurzym pokazują, że niedobór cynku zwiększa stres oksydacyjny oraz ekspresję prozapalnej cytokiny T N F alfa, której nadmierne wydzielanie łączone jest ze zwiększoną podatnością zachorowania na astmę, choroby autoimmunologiczne oraz nowotwory. Badania wykazują, że doustna suplementacja cynkiem zmniejsza występowanie ostrych infekcji dróg oddechowych o trzydzieści pięć procent, a także przyspiesza proces powrotu do zdrowia. Zalecana dawka z różnych badań wynosi dwadzieścia do dziewięćdziesięciu dwóch miligramów na tydzień. Ze względu na swoje potencjalne właściwości przeciwwirusowe oraz przeciwzapalne, cynk może stanowić element profilaktyki oraz leczenia w walce z COVID dziewiętnaście. Należy jednak pamiętać, że dawkowanie tego suplementu powinno być skonsultowane z lekarzem, zresztą tak jak i każdego innego suplementu. Selen. Selen jest jednym z najważniejszych składników odżywczych dla prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Wspiera silniejszą odporność na patogeny oraz hamuje wysoki poziom stanu zapalnego w tkankach płuc oraz jelit. Jego niedobory są związane ze zwiększonym zachorowaniem na infekcje wirusowe oraz bakteryjne. W latach dziewięćdziesiątych zbiór badań wykazał, że niedobór selenu zwiększa chorobotwórczość niektórych wirusów. Niektóre badania wykazują, że suplementacja selenu moduluje odpowiedź zapalną u pacjentów cierpiących na zespół ostrej niewydolności oddechowej, obniżając poziomy prozapalnych cytokin takich jak interleukina pierwsza i interleukina szósta. Ze względu na istotną rolę w obniżaniu poziomów stanu zapalnego oraz zmniejszaniu stresu oksydacyjnego, suplementacja selenem może mieć istotne znaczenie w walce z SARS-CoV dwa. N-acetylo-L-cysteina. N A C poprzez podniesienie poziomu glutationu w organizmie pomaga zwalczyć stres oksydacyjny oraz regulować poziom stanu zapalnego. N A C hamuje również ekspresję cytokin prozapalnych, które odgrywają kluczową rolę w nasileniu objawów koronawirusa. Dodatkowo niektóre badania wykazują, że N A C hamuje replikację wirusa grypy, a także łagodzi przebieg chorób takich jak zapalenie płuc, ostre zapalenie oskrzeli czy zespół ostrej niewydolności oddechowej, które są no jedną z główną przyczyn zgonów pacjentów z SARS-CoV dwa. Według badań N A C w większych dawkach może działać jako silny przeciwutleniacz, który może pomóc zwalczyć COVID dziewiętnaście. Alicyna. Alicyna to siarkoorganiczna substancja czynna, znajdująca się między innymi w czosnku i cebuli. Wykazuje szereg korzyści zdrowotnych ze względu na swoje właściwości przeciwzapalne, przeciwwirusowe i przeciwutleniające. Badania wykazują, że alicyna zmniejsza poziom stanu zapalnego poprzez hamowanie ekspresji cytokin prozapalnych, takich jak interleukina pierwsza, ósma czy dziesiąta. Największą czynność biologiczną alicyny wykryto w świeżych próbkach czosnku, które to nie zostały poddane obróbce termicznej. Biorąc pod uwagę wirusobójcze i bakteriobójcze właściwości alicyny, świeży ekstrakt z czosnku może być przydatnym środkiem profilaktycznym w działaniu przeciwko wirusowi SARS-CoV dwa. Melatonina.
Regulacja układu odpornościowego jest napędzana przez rytm dobowy, który z kolei jest modulowany przez wydzielanie melatoniny. Melatonina jest naturalnym przeciwutleniaczem, działa przeciwzapalnie i immunomodulująco. Długotrwały brak snu prowadzi do obniżenia poziomu melatoniny, zmniejszonej aktywności enzymów antyoksydacyjnych, prowadząc do rozwoju stresu oksydacyjnego i osłabionej odporności. Badania wykazują, że podwyższony poziom stresu oksydacyjnego w organizmie może zwiększać prawdopodobieństwo zachorowania na infekcje dróg oddechowych. Osoby starsze są znacznie bardziej narażone na niedobór melatoniny w stosunku do dzieci i osób młodych. Badania wykazują, że melatonina może zapobiegać idiopatycznemu zwłóknieniu płuc, które jest jednym z częstszych powikłań i przyczyną śmierci wielu osób w podeszłym wieku, właśnie chorych na SARS-CoV dwa. Dodatkowo analiza danych pacjentów z Cleveland Clinic wykazała, że zastosowanie melatoniny wiązało się z prawie trzydzieści procent, czyli o trzydzieści procent zmniejszonym prawdopodobieństwem pozytywnego wyniku testu na SARS-CoV dwa. Według naukowców suplementacja melatoniną może zapobiec rozwojowi ciężkich objawów związanych z koronawirusem, a także zmniejszyć ich nasilenie i powikłania. Warto wiedzieć, że większość z tych badań jest badaniami wstępnymi, które wymagają większych badań klinicznych. Jednak badania kliniczne wymagają czasu. Suplementacja kurkuminą, witaminą C czy jedzenie czosnku to z pewnością mało szkodliwe działania, a skoro są przesłanki ku temu, że mogą być pomocne, to może warto. Zostawiam to pytanie otwarte i przypominam, że dawka, jak i forma suplementu ma tutaj znaczenie, więc warto tego typu suplementację mimo wszystko zawsze rozważyć ze specjalistą. Pamiętaj jednak, że nie każdy specjalista aktualizuje swoją wiedzę, no i niech to nie, cię nie zniechęca do poszukiwań. Kontakt ze specjalistą jest ważny, przede wszystkim po to, aby wziął pod uwagę stan twojego zdrowia i wykluczył, wykluczył potencjalne interakcje czy działania niepożądane przyjmowanych substancji. W obliczu aktualnej sytuacji badania naukowe, które wykazują pozytywne efekty naturalnych substancji w leczeniu wirusów, w szczególności górnych dróg oddechowych, są nam jak najbardziej potrzebne. Lepsze zrozumienie SARS-CoV dwa i poszukiwanie innych metod prewencji oraz leczenia jest niezwykle istotne no, w obliczu rosnącej ilości zachorowań oraz przede wszystkim braku lekarstw na zwalczanie wirusa. Aktualnie nie mamy złotego środka, który umożliwiłby nam uniknięcie zachorowania na COVID dziewiętnaście. Warto jednak pamiętać, że dzięki dbaniu o sen, zdrową dietę, aktywność fizyczną oraz higienę oczywiście, w znaczący sposób możemy wpłynąć na swoją odporność oraz zmniejszyć poziom stanu zapalnego w organizmie, tym samym zmniejszając szanse zachorowania na koronawirusa, grypę czy inne infekcje. Na dziś to już tyle. Mam nadzieję, że coś z tego odcinka okaże się dla Ciebie przydatne i pamiętaj, żeby dbać o siebie, bo w tych czasach to szczególnie ważne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.